Historia o dobrym królu. Dawno, dawno temu był sobie dobry król. Król nie był ani mądry, ani silny, ani wygadany, ale mianował mądrego człowieka ministrem, silnego człowieka dowódcą armii, a wygadanego człowieka ambasadorem. Sąsiadujące królestwa wątpiły w to, że tak wybitni ludzie uznają króla za godnego monarchę. Jednak, ku ich zdziwieniu, wszyscy oni służyli mu aż do śmierci. Jak to możliwe? Zastanawiali się. Ale odpowiedź była prosta. Było tak, ponieważ był dobrym królem.
Minister Shin przyjechał do pałacu. Poproś ojca, żeby ci poczytał zamiast mnie. Ktoś tu ma szczęście i może się spotkać z ojcem.
Twoja matka martwi się o ciebie dniami i nocami. Chciała tu ze mną przyjechać. Trudno było zatrzymać ją w domu. Jesteś coraz wyższy, synu. Dobrze się czujesz? Czy ty w ogóle byłeś chory?
Ministrze Shin, tutaj jesteś. Jego królewska mość prosi, żebyś przyszedł.
Teraz?
Idź już, ojcze.
Ale Sojuk...
Nie przejmuj się mną. Wszystko jest dobrze. Spójrz, moje sznurówki są zawiązane. Idź już. W tym królestwie nie ma dobrego króla. A więc już zdecydowałem.